Teriyaki to najpopularniejszy japoński sos, który i my Polacy momentalnie pokochaliśmy. Jest lekko słodki, lekko słony, a przede wszystkim nieziemsko pyszny. A co to w ogóle jest teriyaki? O tym powiem Wam za chwilę podczas przygotowywania przepysznego kurczaka właśnie w tym sosie z dodatkiem makaronu ryżowego wstążki. A partnerem mojego dzisiejszego odcinka jest Tao Tao. Teriyaki to nic innego jak japońska metoda przygotowywania potraw poprzez pieczenie lub grillowanie w specjalnej marynacie. Najczęściej tak przygotowuje się kurczaka, warzywa lub ryby. A samo teriyaki pochodzi od słowa ter, czyli błyszczeć. Ze względu na dużą ilość cukru lub miodu, który jest dodawany właśnie do tego sosu, potrawa po upieczeniu przepięknie błyszczy. A jak metodą chałupniczą przygotować sos teriyaki? Nic prostszego. Potrzebne Wam są jedynie trzy składniki. Pierwszy to jasny sos sojowy. Drugi to mirin lub sake, który dolewam do tego sosu. I teraz coś słodkiego. Może to być cukier, ale ja osobiście wolę dodać tu sporą ilość miodu. Oczywiście dokładna proporcja na ten sos jest na naszym blogu Gotuję z Lewiatanem, gdzie serdecznie Was zapraszam. Całość teraz zagotuję, żeby sos troszeczkę zgęstniał. Najpopularniejszym mięsem przygotowywanym na całym świecie właśnie w tym sosie jest oczywiście kurczak, więc i ja go przygotuję. Kroję pierś na całkiem grubą kostkę. To jest bardzo ważne, żeby ona była sporych kawałków. O, mniej więcej taka, 2 na 2 cm. Zanim zaleję go sosem, muszę go troszeczkę zamarynować. Sól, pieprz różowy i sok świeżo wyciśnięty z limonki. A na samym końcu dodaję odrobinę mąki kukurydzianej. Dzięki temu kurczak po usmażeniu będzie dużo bardziej chrupiący, a sos jeszcze gęstszy. Kawałki mięsa idealnie oblepiły się mąką kukurydzianą, mogę przejść do zalania sosem. Tylko chodźcie wcześniej, Wam coś pokażę. Otóż w garnuszku utworzyła się bardzo gęsta piana. To znaczy, że ten sos, który tam się redukował, też stał się gęsty. Niektórzy pewnie teraz przecierają oczy i mówią, jak to gorącą marynatą zalewa surowego kurczaka. Otóż są dwie metody. Jedna to dolewamy sos dopiero po usmażeniu, lub ta druga, którą ja bardziej lubię, zalewamy surowe mięso gorącą marynatą, przez co ono z wierzchu się gotuje, a potem tylko ją podsmażę. Minuta 8 i będzie gotowe. Troszkę sosu zostawię do wykończenia.
Nad miską już się unosi niesamowity zapach jak w japońskiej restauracji, a wręcz jakbym był w Japonii. Lekko słodki, lekko pieprzowy. Odstawię go teraz na chwilę na bok i przygotuję pieczarki oraz paprykę, która też wyląduje w mojej potrawie. Dokroję jeszcze tą małą, zieloną, mega ostrą papryczkę pepperoni. Kuchnia japońska nie należy do ostrych, ale kuchnia Jakubiaka owszem. Czas na smażonko. Na patelni rozgrzeję najpierw olej. Może być to olej słonecznikowy, może być też olej kokosowy. Każdy z nich świetnie się tutaj sprawdzi, nawet olej ryżowy. Ważne, żeby nie miał zbyt intensywnego smaku jak oliwa. W powietrzu unosi się zapach mega rozgrzanego oleju, to znaczy, że mogę już wrzucać warzywa. Czemu mi tak bardzo zależało, aby ten olej rozgrzać do czerwoności? Otóż dzięki temu warzywa będą chrupiące. Ja je tylko lekko przyrumienię i szybciutko zdejmę. Ale do warzyw dodam jeszcze odrobinę pysznego, pieprzowego i cytrusowego imbiru. <laughs> Teraz już nie tylko olejem pachnie, ale przede wszystkim imbirem. Tu już widać, że się przyrumieniły, czyli ściągam, a do patelni wrzucam kurczaka. Początkowo obsmażam samo mięso, bez sosu. Spójrzcie na ten kawałek mięsa, jak pod światło on prześlicznie się mieni właśnie tymi kolorami i tą bezbarwną glazurą. Mogę dodawać warzywa oraz sos. A na końcu dolewam jeszcze ten sos, który wcześniej przygotowywałem w garnuszku. Dwa zamieszania i sos muszę jak najszybciej ściągnąć z ognia. Jeżeli bym go tam dalej trzymał, on by się dłużej redukował, to w środku by się zrobiła taka po prostu jedna wielka mięsna klucha. A chodzi o to, żeby przepięknie oddzielały się warzywa od mięsa. Piękny, błyszczący, aksamitny sos przykleił się już do kurczaka. Teraz zajmę się przygotowaniem dosyć błyskawicznego makaronu ryżowego. Makaron przygotuję bardzo podobną metodą, jak przygotowuje się popularnego w całej Tajlandii pad thaia. Ale zanim zacznie się dziać na patelni, muszę przygotować wszystkie składniki. Zacznę od papryczki chili. Dla koloru dodaję też zielonej peperoni. Dodam też kilka ząbków czosnku, oczywiście cieniutko posiekanych. Też odrobinę cukinii, żeby później fajnie chrupało.
A marchewkę zetrę na cienkich okach i dorzucę ją na samym końcu, żeby nie straciła swojej jędrności oraz koloru. Warzywa gotowe, mogę przenieść się teraz na patelnię, gdzie wszystko będę razem smażył i pokażę Wam tutaj dwa fajne patenciki. Najpierw oczywiście muszę rozgrzać olej. Oleju leję całkiem sporo, a zaraz wytłumaczę Wam dlaczego. Kojarzycie takie danie u Chińczyka jak ryż z jajkiem czy makaron z jajkiem? Na pewno i na pewno nieraz zastanawialiście się, jak oni to robią, że to jajko jest wszędzie tak pięknie rozbełtane, a nie jest jajecznicą czy omletem. Otóż cały sekret tkwi w tym, żeby najpierw jajka rozbić w miseczce. O, i gdy już dokładnie białko jest rozbełtane z żółtkiem, to zwiększam pod patelnią ogień do maksimum, po czym powoli wlewam jajko. I teraz zanim jajko się przyrumieni, dorzucam już warzywa. Magia w przygotowywaniu azjatyckich potraw przede wszystkim polega na jak największym płomieniu pod patelnią. To wszystko musi dziać się w przeogromnych, przewysokich temperaturach, żeby warzywa nie traciły swoich soków, podobnie jak i mięso. Więc dosłownie chwilę jeszcze tylko to mieszam. Czuję, jak niesamowity zapach, jak ta słodycz unosi się już nad patelnią. Mogę dodawać teraz składniki sosu, czyli olej sezamowy. Dodaję do niego sporo sosu rybnego. Następnie dolewam spory chlust wody. I teraz się trzymajcie. Pasta z tamaryndu. Można kupić bez problemu ją w sklepach z azjatycką żywnością. Nie zawsze występuje w formie pasty. Bardzo często są też to owoce tamaryndowca, takie z pestkami. Wtedy należy wrzucić je do garnka, zalać wrzątkiem i już po 20 minutach możecie używać tej wody, która powstanie. Tamarynd jest strasznie kwaśny, a w kuchni tajskiej, która była inspiracją do tego makaronu, bardzo ważne, żeby był balans smaków, więc ten kwaśny zrównoważę cukrem powstałym z cukru palmowego, który na starcie wygląda tak. Cukier palmowy zawsze kupuje się w takiej postaci, więc najlepiej kupić go więcej, zalać wrzątkiem i doprowadzić do konsystencji, która będzie łatwa do używania. Na patelni jest całkiem dużo pysznego, słodko, kwaśno, pikantnego sosu. Mogę dorzucić teraz makaron. I tu sztuczka kolejna. Otóż makaronu ryżowego nie zalewam wrzątkiem. Daje się prosto z opakowania. Wrzucam i cały czas mieszając, czekam, aż makaron po prostu zacznie wypijać ten sos i stanie się mięciutki i idealny do jedzenia. I na końcu odrobina jasnego sosu sojowego.
No i cacy, makaron wypił cały sos, przez co stał się miękki. Mogę nakładać, a za chwilę się mogę zajadać. Na wierzch dla smaczku oraz zapachu zetrę odrobinę skórki z limonki. To jej aromat za chwilę uniesie się po całej kuchni. Ale oprócz limonki dotrę też odrobinę świeżego imbiru. W całej kuchni już nieziemsko pachnie azjatyckimi smakami. Tutaj w tym talerzu jest Tajlandia, natomiast w tym Japonia. Duet idealny. Może tym razem nie jest lokalnie, ale to też pokazuje, że my w Lewiatanie jesteśmy otwarci na cały świat. A jak Wam się podoba ten przepis, to koniecznie wbijajcie na naszego bloga Gotuję z Lewiatanem, gdzie znajdziecie mnóstwo pomysłów też na inne świetne potrawy. A ja zabieram się za pałaszowanie. Ale słodki, jaki pyszny. Ten makaronik? Totalna fuzja smaków właśnie zaczęła się w moich ustach. I słodki, i kwaśny, i lekko pikantny, i słony. Po prostu tu się dzieje.